Do Fortnite'a nie trafiła jeszcze świąteczna aktualizacja, lecz do internetu trafiło ogrom kolejnych wycieków w jej temacie i wiemy już, czy w tym roku w grze pojawi się chatka świąteczna, znamy dodatkowe nagrody, jakie będą w prezentach świątecznych i mamy ogrom nowych informacji. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny, jak Kod Miigao i witam was na odcinku z prezentów i świątecznego wydarzenia. Zanim jednak do tego przejdziemy, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego ostatniego konkursu, a jeżeli dzisiaj chcecie wygrać prezent za pięćset fałdolców, to zostawcie łapeczkę do góry i suba z dzwonem, bo ponad pięćdziesiąt procent z was tego nie robi i pamiętajcie o kodziku Kicia tak jak te kozaki i o komentarzu z nickiem. A więc tak widzowie, na samym początku tego filmu, zanim przejdziemy do tematu świątecznej aktualizacji i szczegółów w jej temacie, mam dla was informację na temat pewnego nadchodzącego możliwego darmowego skina, jaki pojawi się niebawem w Fortnite. Ci, którzy oglądają moje filmy, na pewno bardzo dobrze pamiętają, że ostatnio do internetu trafiła nowa ankieta ze skinami, którą macie na moim ekranie w tle i pojawiła się tam przykładowo skórka nowego czarnego rycerza i kilka innych bardzo ciekawych przedmiotów. Jednym ze skinów, który trafił do tej ankiety, był ten skin widoczny na moim ekranie i jeżeli spojrzymy sobie na ramię tego skina, będziemy mogli zobaczyć, że ma on ikonkę reboota i gracze nawiązują tutaj do wydarzenia o nazwie Zresetuj znajomego. Wydarzenie te powinno być wam wszystkim bardzo dobrze znane i polega ono na tym, że musicie zdobywać punkty ze zresetowanymi znajomymi, którzy mają taki znaczek obok niku i podobne wydarzenie zniknęło właśnie z gry dosłownie kilka dni temu. Możemy się spodziewać, że skin ten w najbliższej przyszłości zostanie wprowadzony do Fortnite'a i możliwe nawet, że będzie on dostępny za darmo na tym wydarzeniu za punkty, ale nie jest to jeszcze potwierdzone i na szczegóły musimy poczekać. Teraz widzowie, przejdźmy sobie do tematu świątecznej aktualizacji i ci, którzy oglądali mój wczorajszy film na kanale, na pewno pamiętają, że wspominałem wam tam, że zostanie ona wprowadzona do Fortnite'a dzisiaj lub najpóźniej jutro, czyli właśnie w środę. Jak sami widzicie widzowie, dzisiaj jest wtorek i aktualizacji nadal nie ma, co jednocześnie podpowiada nam, że zostanie ona wprowadzona do gry w środę, czyli już jutro, lecz mimo tego, że nie ma jej jeszcze w grze, my poznaliśmy kolejne ważne jej szczegóły. Pierwsza informacja, którą otrzymaliśmy, jest naprawdę bardzo ważna, ponieważ po pierwsze dowiedzieliśmy się, czy w tym roku w grze pojawi się świąteczna chatka z prezentami oraz przy okazji poznaliśmy dokładny dzień startu świątecznego wydarzenia. Wszystko to miało miejsce wczoraj późnym wieczorem, gdzie oficjalne konto Fortnite na Twitterze opublikowało dla nas taki post i napisali nam tam: przygotuj się na przytulne chwile, a dalej napisali nam, że w tym tygodniu do gry powraca chatka świąteczna. Do samego postu został dołączony filmik, który przedstawia nam fragment świątecznej chatki, która będzie w tym roku i widzowie, tak już oficjalnie można powiedzieć, że w tym obecnym roku w grze, tak jak w poprzednich latach, pojawi się chatka świąteczna, gdzie będą do otwierania prezenty. Co jednak ciekawe, jeżeli spojrzymy sobie na ten filmik, to w rogu tego filmiku została podana data i jest tam data od dwudziestego grudnia do siódmego stycznia i co ważne kochani, data, która tam widnieje, przedstawia nam datę, w której rozpocznie się i zakończy całe świąteczne wydarzenie.
Sama aktualizacja świąteczna według leakerów i tak ma zostać wprowadzona do gry jutro, a wszystko przez to, że tego dnia w grze będą dostępne super style do skinów karnetu bojowego, więc aktualizacja powinna być jutro, a samo wydarzenie pojawi się dopiero w piątek. Oczywiście jest też szansa, że aktualizacja trafi dopiero w piątek, ale nie jest to teraz potwierdzone, więc jeżeli jutro w grze nie odbędzie się ta aktualizacja, to się nie martwcie, i tak trafi ona do gry w tym tygodniu, a najpóźniej będzie ona w piątek. Co do samej świątecznej chatki, to tak widzowie, będzie ona dla was dostępna równo w piątek o godzinie piętnastej i tego dnia o tej godzinie wchodząc sobie do gry będziecie mogli znaleźć nową zakładkę u góry lobby, gdzie będzie taka mała śnieżynka widoczna na moim ekranie w tle. Po wejściu w nią zostaniecie przeniesieni do świątecznej chatki, w której każdego dnia, dosłownie każdego, będziecie mogli odblokować jeden darmowy prezent świąteczny i obecnie nie znamy dokładnej ilości prezentów w chatce, ale zapewne będzie ich około dwunastu lub nawet czternastu. Każdy prezent będziecie mogli otwierać co jeden cały dzień i jeżeli przykładowo nie wejdziecie do gry w piątek, tylko dopiero w niedzielę, to będziecie mogli wszystkie zaległe prezenty odebrać, więc nie martwcie się, nie musicie się logować każdego dnia i wystarczy, że zalogujecie się ostatniego dnia i wtedy odbierzecie wszystkie prezenty naraz. Co do nagród, które tam trafią, to już teraz mogę wam powiedzieć, że będziecie mogli znaleźć w prezentach aż dwa darmowe skiny, bo dosłownie co roku są dwa skiny za darmo w prezentach, a poza nimi znajdą się tam jeszcze dodatkowe przedmioty kosmetyczne i do skinów, i ogólnie do waszych szafki. Obecnie wiemy, że darmowymi nagrodami, które tam będą, będzie ten skin futrzaka tutaj, a poza nim będą tam jeszcze dostępne te przedmioty widoczne na moim ekranie w tle i są to rzeczy potwierdzone i one również trafią do prezentów, lecz co ciekawe, poznaliśmy kolejną darmową nagrodę. Z wycieków od leakera Hypexa wiemy, że po tej aktualizacji do gry zostanie dodany ten darmowy plecak widoczny na moim ekranie w tle i plecak ten albo będzie za darmo w trybie reaktywacja za jakieś zadania, albo będzie on za darmo w prezentach świątecznych. Wszystkich darmowych nagród jeszcze nie znamy i większość z nich poznamy dopiero po tej aktualizacji, która albo będzie dostępna już jutro, albo dopiero w piątek, tak więc wyczekujcie i spodziewajcie się, że może tam trafić jeszcze ta skórka, która jest na moim ekranie, ale akurat ona nie jest jeszcze potwierdzona. W samej świątecznej chatce będzie na was czekało sporo ciekawostek, takich jak kominek, w którym będziecie mogli zdobywać dodatkowy poziom konta za siedzenie po prostu przy nim, co widzicie na tym filmiku tutaj, oraz będzie tam też sporo dodatkowych elementów, które po kliknięciu wejdą z wami w jakąś interakcję i przykładowe rzeczy, które były w poprzednich chatkach, macie na ekranie. W opisie tego filmu znajdziecie linki do poprzednich chatek świątecznych, które były dostępne w ostatnich latach w Fortnite i sami będziecie mogli sobie sprawdzić, jak kiedyś one wyglądały, tym bardziej, że gdy do gry trafi ta chatka teraz, to będzie ona bardzo podobna do tych, które były wtedy w grze. I tutaj jeszcze dodam, że świąteczne zmiany na wyspie oraz świąteczne przedmioty pojawią się na wyspie również w piątek, a nie zaraz po tej aktualizacji, jeżeli trafi w środę, tak więc spokojnie, nie martwcie się, jeżeli do gry nie trafią one od razu po aktualizacji, to będą one dopiero w piątek. Co jednak ciekawe, w tej aktualizacji pojawi się jeszcze więcej nowości niż to, co przedstawiłem wam na wczorajszym filmie i pełną listę zmian wypisał nam leaker FireMonkey na Twitterze i całą listę nowości, jaka tam trafi, macie widoczną teraz na moim ekranie w tle. Przykładowo pojawi się sporo dodatkowych rzeczy w sklepie z przedmiotami i wiemy, że otrzymamy nowe zakładki oraz zaktualizowane zakładki sklepu, powinny powrócić do gry skiny z serii D C oraz do gry ma zostać wprowadzony specjalny pakiet z zadaniami, gdzie będą dostępne dodatkowe fałdolce i oczywiście fałdolce będą dostępne po zakupie pakietu. Poza tym wiemy, że dostaniemy nową ekipę Fortnite na rok dwa tysiące dwudziesty piąty i chodzi tutaj o ekipę na styczeń, a żeby to było mało, wypisał nam on również wszystkie nowe zadania, jakie zostaną udostępnione w grze i macie je widoczne tutaj i jak widać samych zadań po tej aktualizacji będzie naprawdę bardzo i to bardzo dużo. Pozostałe nowości, jakie zostaną wprowadzone w tej aktualizacji, przedstawiłem wam na tym wczorajszym odcinku na kanale, którego mocno polecam obadać, bo są tam pozostałe nowości, jakie trafią w tej aktualizacji teraz i serio będzie ich naprawdę bardzo i to bardzo dużo. Sama aktualizacja będzie skrywała również ogrom innych rzeczy, których nie przedstawiłem wam na tym filmie tutaj oraz też przy okazji na tym wczorajszym filmie na kanale, a wszystko dlatego, że zaraz po jej wydaniu w grze będzie prawie miesięczna przerwa od aktualizacji i kolejna aktualizacja według informacji w lobby ma trafić dopiero czternastego stycznia, więc nowości będzie tam bardzo i to bardzo dużo. Na teraz są to wszystkie najważniejsze informacje w temacie możliwego darmowego skina i świątecznej aktualizacji, a jeżeli chcecie kolejne odcinki w ich temacie, to zostawcie łapeczkę do góry pod tym filmem i komentarz święta, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się taki odcinek, to dodatkowo każda osoba z takim komentarzem, jak zawsze, dostanie ode mnie serduszko. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!